Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z czymś fajnym, sami zobaczcie. Są to pudełeczka z kotkami, seria druga, nazywają się Lost Kitty, Kitties, Kitties, coś takiego. Otwieramy, zobaczymy, co jest w środku, od razu za-, zabieram się do otwierania, bo bardzo jestem ciekawa, co tam jest. Mamy tak karteczkę, jest jakieś opakowanie z czymś różowym w środku. To by było na tyle. Zobaczmy, co się kryje w ulotce. Kociaki, jakie można mieć. Tutaj są kotki, psotki. Ciekawe, jakie nam się trafi. Więc otwieramy. Bardzo mięciutka ta plastelino-modelina chyba. Taki slajmik. Slajmik to, to nie jest, taki bardziej gniutek. Piankowe coś. O. Bardzo miękkie, bardzo przyjemnie się w tym grzebie. Trzeba wygrzebać chyba tą saszetkę, co tam jest. Mam, wydobyłam. Okej, odłóżmy, zobaczymy, co jest dalej. Jakiś prezencik. Tak się prezentuje, coś niebieskiego, trochę się poprzyklejało to do tych rzeczy. Też mogliby to zafoliować. No ale mniejsza o to, nie będę się czepiać. I coś tam jeszcze jest na spodzie. Zobaczmy, co tam jest. Wyciągnijmy trochę tej piankowej plasteliny. Co tam jest? O, widzę, jest kotek. O, jest jeszcze coś tutaj jest. Co to jest? Co to jest? Dynia! Na Halloween chyba. Prezent dynia. A ciężko to wyciągnąć. O, jest. I tutaj mamy naklejkę z kotkiem. Ciekawe, czy to będzie naklejka taka, co jest kotek w środku, czy po prostu taka jakaś losowa. Otwórzmy ją, jak wygląda. I tak, to jest naklejka. Jakiś żarłoczny kotek. W dotyku bardzo fajna jest ta plastelino-modelina piankowa. Super. Wykorzystam ją może kiedyś. I teraz zabierzemy się do otwierania. A coś ciężko wychodzi. Poczekajcie chwilę, idę po nożyczki mini.
Okej, mam. Teraz przetniemy na pół. Uwaga, uwaga. Jest koteczek, jaki słodki. Tak, to jest ten sam kotek, co na naklejce, czyli naklejka jest taka sama jak kotek w środku. Trochę to jest takie dziwne, bo zdradza, co będzie w tym opakowaniu. No ale nic. Ogólnie fajny zamysł, fajna zabawa. Można sobie pogrzebać trochę w tej plastelinie. I my mamy... Który to jest kotek? Nie widzę. Mm. O jest. Munch, munch, coś takiego. Ma różową kropelkę, czyli każda kropelka jest od koloru. Dobra, lecimy dalej. Teraz będzie kolejne opakowanie. To czy to? To wybierzemy. Też druga seria. Otwieramy. I co tu mamy? Co tu mamy? Też ulotkę. O, tutaj jest biała modelin, modelina, plastelina. Czy co to tam jest w środku? Ciekawe, czy ma taką samą konsystencję. Otwieramy. Coś ciężko, nie mogę otworzyć. Mam problemy z tym. Ajajaj. Dobra, otworzyłam. To jest biel. Taka szara biel trochę. O, mięciutka. Też mięciutka, ale taka jakaś trochę inna w konsystencji. Tamta bardziej puszysta była, a ta taka jest, jakby to powiedzieć, taka plastelinowa bardziej. Tamta miała taki puszek w sobie, a ta jakby taka, no nie wiem, no inna konsystencja zupełnie jest jak dla mnie. Tak się rwie trochę, nie chce się tak ciągnąć jak tamta fajnie. No ale nic, wygrzebmy to, co tam jest. Zobaczcie, jak ciężko wychodzi. Ta jest bardzo brudząca. Tamta tak nie brudziła, jednak ta różowa. I mam problemy, żeby to wydostać z tej modelino plasteliny. O, nie chcę wyjść, no. Ej, udało się. Dobra. Odkładamy. Teraz dalej lecimy. Co tam jest? Co my tam mamy? Dobra, wygrzebałam. Też jest prezent. Zobaczcie, jakie to wszystko jest ulepione w tym białym. Nie, to białe jest niefajne. Cała się ubrudziłam. Także białego puszku nie, nie polecam.
Mamy radio i mamy też prezencik, tym razem żółty. Też cały uklejony, ubabłany, ale to nic. Wsadzimy je tutaj z powrotem, niech sobie stoi. Zobaczcie, jak się ubrudziłam. Całe palce są w tym. To lecimy. Co tu mamy? Naklejki specjalnie nie wyjmowałam, żeby nie wiedzieć, co jest przed otworzeniem. I uwaga, uwaga. Wow, jaki słodki kotek, jakie ma brylki duże, okularki. <laughs> Słodziak po prostu. Bardziej by mu książka pasowała niż te radio, ale chociaż się przykleja do niego, jak jest z tą y, pianką. I tak, on się nazywa Spark, Sparkle Team? Team? Jakoś tak, poprawcie mnie, jak źle czytam. O i tak, takie mamy jeszcze raz, zobaczcie, jakie kotki mogą się trafić. I teraz kolejny, ostatni już. Wyskoczyłam jak Filip z Konopi z tym. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. Co tam będzie w środku? Kolejna ta sama ulotka, wiadomo. Oj, to bym bardzo chciała. Fajnie, jakby się trafił ten. O, znowu jest biały, yy, biała plastelinka. Mam nadzieję tylko, że to nie powtórka. Tu w ogóle jest taki ten, yy, nie wiem, czy w to walnąć trzeba, ten wzorek, czy po prostu taki wzorek jest. I znowu grzebanie w tej białej. Nie, ta biała jest okropna plastelina. Nie wiem jak inne, ale ta jest okropna. Ejejejej, ciężko wychodzi. Wszystko takie uklejone w tym, no nie. Co tam mamy dalej? O, żółty prezent, niedobrze. O nie, o nie i radio. Wyczuwam powtórkę niestety. Teraz sprawdzimy po naklejce. Tam nie wyciągłam naklejki w tamtym poprzednim, ale miałam problem. No, powtórka. Powtórka. No ale nic, trudno się mówi. Żyje się dalej. Może następnym razem nie trafię powtórek. O co mi się przydarzyło. Miałam dwie powtórki i jeden inny kotek, czyli dwa białe, jeden różowy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Więcej takich serii może będzie. Jakbyście chcieli, dajcie łapki w górę i zapraszam na inne moje filmiki. Do zobaczenia. Bye!